Hejka kochani, z tej strony Julka, z kolejnym filmem na moim kanale. Dzisiaj jestem z... Chwila. Nikolą.
Hanią.
Nikolą, czyli Hanią. Bo się tak jakby no nazwaliśmy na tym. Czyli Hanią, siema.
Idź.
Mną, czyli Wednesday. I Szymonem, czyli... Ała. I Szymonem, czyli...
No jak widzisz,
Witosem.
Ej, Julia, uderz mnie.
Nie.
Nie, nie, nie zostaniesz bana. Wednesday, uderz mnie.
Nie mogę.
Aha.
Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania.
A ty mnie uderz?
jak myślisz, Nikola?
Wednesday to wam przypnę serduszko.
Jak u mnie to wygląda?
Może być. A uderz mnie?
Przypniemy. No to tak, oprowadzę was po całym jakby serwerze.
No, może.
Masz.
I no, na początku.
Tamte schody zostawiam.
Więc tak, tutaj mamy mój domek. Wygląda on tak w środku. Tutaj jest, tam są ziemniaki, a tam są po prostu kury, dlatego nie będę otwierać tam. Dalej mamy regulamin. Mamy tutaj hotel. I tutaj się nie wejdzie bez butków. Oczywiście. Prędzej się zamarznie. Dalej mamy tutaj fontannę.
Nie, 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 Julia nie może być operatorem.
Fontannę. Mamy tutaj domek Szymona, czyli Witosa. Co? O, mogę cię uderzyć już.
No, świetnie.
I mamy tutaj domek administratora, czyli gdzie ten administrator? Powinien tu już być, czekać. Oj, ten administrator. Oj, ten... O, szybko, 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 szybko.
Nie ma tu lodów. To nie jest.
Dobra. I to jest domek administratora, czyli...
Hani!
Hani, Hanuli. Oprowadzisz nas po domku?
A ja nie... Proszę.
Au. Tutaj mamy pandę jak coś.
Proszę. Tu jest. To jest moja zbroja.
Wow. Enchanting.
U góry.
Ile ten administrator ma tych? O ja.
To nie, jeszcze nic nie ma. A tu jest moja sypialnia.
Sypialnia, ja też chcę tu spać. Nie no, żartowałam. Ała. I reklama.
Można już.
<clears throat> Dobrze, idziemy się spytać Witosa, czyli Szymona, czy nas wpuści. Do widzenia. Sayonara.
Do widzenia.
Łapatapa.
Dobra.
O, 3 minuty już.
Jakiś garaż ogólny.
Dzień dobry, wpuści nas pan? Oprowadzi nas pan po domu? <laughs> Ale się odsunął. <laughs> Dobrze, co pan tu ma? Tu ma pan sypialnię, widzę. Tutaj ma pan kuchnię. Mhm. U góry co pan ma? No. Aha, czyli sypialnia. A tu co? A, wyjście na balkon, albo można tędy też wejść, tak? A tutaj co jest?
Moje.
Ciułki.
Moje.
Dobra, a teraz ja was oprowadzę po moim domku. No to tak, idziemy.
O, teraz lepiej.
Na początku idziemy tu. Mamy ziemniaczki, tam mamy kurki.
Lepiej to wygląda.
O, jajka od razu wezmę. A tutaj już mogę w sumie wziąć te ziemniaki, zebrać. Bo ja będę się żywić ziemniakami lub oczywiście mięsem, czyli nimi. Administratorka nie lubi tego mięsa. Znaczy ona ogólnie lubi, ale ja nie lubię bardziej mięsa niż administratorka w realu. I no. Mam jedno serce.
Miotku?
Nie.
Ale gdzie ty?
<clears throat> Tutaj mamy kurki. To idziemy je pokazać.
Miotku?
Nie, dzięki. Tutaj mamy dwie kurki.
Miotku?
Nie.
Miotku?
Zaraz je w sumie nakarmię, żeby po prostu było więcej jajek.
A tak właściwie to nie jest balkon.
Kurde, jakie ja mam lagi. Dobra, nakarmimy moje...
Powiedz widzom, że administratorka jest agresywna.
Administratorka jest agresywna.
Więc lepiej ze mną nie zadzieraj.
No nie mogę wejść. O.
No, prezydentka.
Gdzie ja mam... Please, sobie mi... To jest trudne tu wejść. No zamykać się drzwi. Dobra. Nie, kuro! Cip, cip, kurko. Chodź. Chodź szybko, bo muszę iść spać.
Jeszcze reklama.
Chodź.
Świetnie. No, jeszcze mnie wywaliło. Też świetnie.
Rozmnóż to się. A ja szybko lecę spać. A poza tym, co ja będę się słuchać innych? Idę spać dla siebie, nie dla kogoś innego.
No i jeszcze, że mamuś.
Idę spać dla zdrowia swojego, a nie dla kogoś innego. <laughs> Musiałam to powiedzieć. <coughs> I napiszcie w komentarzu, jak tam wam minął wczoraj Sylwester i mnie wyrzuciło. Zarąbiście, zawsze mnie wyrzuca. Nieważne ogólnie.
Jak ja wchodzę, to są jakieś lagi, a potem ja do domku swojego nie mogę wejść.
Ciszej! Ciszej! Cały czas są lagi. Nieważne jaki jest ten. No.
Dobra, idziemy na dwór.
Wednesday. Uj.
Środa!
Sama jesteś środa.
Środa, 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 środa. Środa. Środa!
Jestem Wednesday.
Środa.
Wednesday. I zamyka się drzwi.
Kuloki.
No nie, bo je wypuścisz.
Zimno.
<clears throat> Ej, czemu one są już gotowe w ogóle?
Masz.
Czemu ja już mam ziemniaki gotowe w ogóle? Bardzo szybko tu rosną ziemniaki.
Liście chcesz?
Nie, dzięki.
Ja się żywiam liściami.
Tak właściwie Nikola powinniśmy miecze mieć też.
Proszę odejść, bo... Jakby...
Tego w ofercie nie było.
Szymon, idzie Nikola do ciebie.
Dlaczego?
Nie wiem, powiedziałeś, że miecze moglibyśmy mieć.
Bo mogę. Masz jakiś problem?
Tak.
Jak tak, to cię zabiję.
Wielki. Dobra.
Jak się spojrzał na mnie.
Czemu? Hania.
Co ty chcesz?
Zobacz na pandy.
O.
<clears throat> Ale tam była jeszcze druga panda.
Urosła. Nie. Tu są trzy.
No.
Tak, dlatego ci mówię, Nikola.
No trzy, ale wiesz...
Potrzebne miecze są, tak.
Wiesz co?
Co?
Wiesz co? Tak na odcinku pandy nie wolno tak. O no no. O no no. O w ogóle usiądę dla was specjalnie. Pokażę wam, jak się siedzi tu. Nic nie widać, ale trudno. Czemu ta Hania tam skacze?
Okej, jest tak.
Nie wiem, jakaś małpa. O, tak wyglądamy.
Małpa.pl.
Jak tu się... <laughs> Małpa.pl.
Ale zobacz. Idź zobacz.
Hu, hu, ha, ha.
Nie będę patrzył.
Ja tu za bardzo w domu nie mam co robić. Więc jakby ja chodzę sobie po całym mieście jakby.
No trzy.
Haha, nie trafisz mnie tym łukiem. Próbuj. Uuu, próbuj szczęścia.
Ale co uciekasz wokół budynku?
<laughs> Bo mogę.
Dawaj miecz!
O nie!
Dawaj miecz. Powinniśmy mieć wszyscy miecze. Nie tylko ty, Nikola.
<gasps> Co to miało być? O nie!
Dobra, mój domek już może być.
Mrówkę zabiłam.
<laughs> Czy ty przypadkiem mnie nie chciałaś zabić?
No to mógł może być jakby czarny. No trudno.
O.
A i tak ładnie wygląda.
Co ty tak uciekasz?
Bo mnie strzelasz.
No nie, nie w oku u budynku.
Szymon Hel. A co, szukać ci się. Nie a, o! Oła! Nie strzelaj, proszę cię, nie.
Nikola, powiem ci szczerze.
O.
Mogłaś tutaj tajne przejście tu zrobić.
Nie można.
Nie, nie.
Można.
Nie można robić baz.
Wtedy będzie ban.
No ale ty możesz to zrobić, tak?
Co ja dostanę bana?
Ty nie dostaniesz żadnego bana, ty.
Ja się jej boję, ja uciekam od...
Rozumiesz tego? Ty nie dostaniesz żadnego bana.
Ja uciekam od Hani. No nie, jeszcze reklama, nie. Nie, gdzie jest Hania?
Nikt z nas nie będzie zbanowany.
<clears throat> No jakoś ja wczoraj byłam.
Bo Nikola cię zbanowała, nie może być tak.
<laughs> Nie, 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 nie.
Julian, zobacz w okno.
Ty chcesz, Nikola, żeby każdy przyłaził do ciebie.
Nie, zabijaj mi kur, proszę, nie.
Zabiję.
Nie, proszę, nie, nie rób tego.
To tutaj, do kurnik.
Do kurnik. Nie bij. O!
<laughs>
Wiesz ty co? Miałam praktycznie pierwszy level.
A ja mam trzeci.
Au, no czemu? Nikola, nic nie robię. Tylko wyszłam przywitać się i mi jajca zabrali.
Szymon.
Oddaj jajca. No już, koniec. Oddaj jajca.
No to z dupy
Już.
No nie!
mu wyrwę.
No i po co dzwoni?
Dobrze.
Nie ma dzwonienia.
Jest.
Idź!
Dobra, będziecie mogli uderzać graczy.
A ja go nie mogę uderzyć. O, dobra, mogę.
Ha, ha, ha.
Ale jak ktoś się pobije,
Ale my potrzebujemy miecze.
to dostanie
Idź.
z łuku.
Miecz potrzebuje pan.
Auć! No.
No co? Ktoś się uderzy, to dostaje z łuku.
No, ale on mnie bije i co? Jeszcze bije ten dzwon. Kto mnie uderzył?
On.
Ła.
Nie ja.
No i dobrze ci tak, uderzyłeś mnie, to teraz masz.
Ła.
Może nie
Ja jeszcze żyję, ty.
Nie dzwoń, idź sobie.
dzwoń.
Nie lubię cię za te jajca.
Dzwonek na przerwę.
<laughs> Jaka cisza się zrobiła. No przecież to jestem, co ty chcesz od tego dzwona?
Dzwonek na przerwę, nie widać?
Idź sobie.
Bo dostaniesz z celownika.
Masz może tego?
<laughs>
No nie chciałam ciebie.
A!
Ja już mam pełne rzeczy.
Masz może Hania tego?
No nie idź tam.
Ej.
Masz może Hania tego, jak to się nazywa, kilof?
Nie.
Kurde.
Ja jeszcze dalej żyję.
Bo zaraz cię zastrzelę i nie będziesz żyć. Idź mi stąd.
Zostaw to.
Julia, ale posłuchaj, jaki piękny dzwonek idzie.
Jeszcze raz.
Nie, to jest głośne.
Jeszcze raz.
<laughs> Zdążyłem uderzyć też.
No czekaj. Bo ja chcę zabić. Ej, chcesz to?
Co?
To.
A możesz dać. Mięso!
Moje mięso. Podpinam się.
Jeszcze raz. I tu też masz.
Moje.
Tu jeszcze masz w bułce.
Dobre mięso.
Nie mam żadnej skrzynki, bo mi nie dodałaś.
Mięsko dobre.
Ja chciałem te rzeczy od sobie tam pochować.
<coughs>
Masz beczki. Do widzenia.
Jo, świecenie do szafy.
Rozmnóżta się.
Nie.
No, mam 5, 4 kurki dopiero. Nie, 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 nie. Mam zamknięte te drzwi?
Tak.
Bo żadna kura nie weszła?
Otwieraj!
Nie. Tylko 8.
No co ty mi tam do jajców patrzysz?
Głupie drzwi.
O, jakie lagi.
Bo cię zaraz zabiję.
Dobra, kochani, wiecie co? Zbierzcie się wszyscy. Kurde. No wiedziałam, że mnie wywali.
Ja nie mogę otworzyć, bo nie mogę wyjść.
Wiedziałam, że mnie wywali. Wiedziałam. Nie wiem, co to w ogóle mnie tu...
Otwieraj!
<clears throat> Nieważne.
Bo rozwalę te drzwi. Otwieraj to. Ty głupi lagu.
Aha, i chciałam wam powiedzieć, że wszyscy gramy na telefonach.
Otwieraj.
Na komputerze wcale nie ma lagów.
Są.
Nie aż takie.
Ale są.
Czasami.
Czasami, no praktycznie cały czas, na początku.
Już wszyscy są.
Mnie nie ma.
No teraz zamknij drzwi. Ja już wyszedłem, a wiem.
Dobra, ja ci już to zamknę. Beznajezdnej.
Dwa razy i dwa razy.
Wednesday.
Ole, ole, ole.
Nikola, jest już 18:03.
Uhu. O kurde.
Dobra, zbierzcie się wszyscy przy fontannie. O, wszyscy są już przy fontannie.
Uhu. Ja się świetnie bawię. Co?
Uwaga, zbiórka.
No kurde, leć do góry. Ja pierdzielę.
No to dziękujemy wam, kochani, za obejrzenie tego odcineczka.
Mam.
Ała.
Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek.
Ale jeszcze trzeba coś zrobić.
I komentarz do serduszkowania. Jaki ma być komentarz do serduszkowania, Haniula?
O, teraz mogę tu zostać.
Zabicie ciebie.
Zabić Wednesday, to wam przypniemy serduszko. Nie wiem, czy...
Uhu.
Nieważne. Haniula tak chce, to niech będzie.
Świetnie się bawię.
Dobra, ale co chcesz omówić?
Dobra, zbiórka.
Aha, i byłam dzisiaj ja, czyli Wednesday.
No ja jestem Julia? Ja to się świetnie bawię. O kurde.
Znaczy ja, Julia, czyli Wednesday jakby w Minecrafcie.
Dobra, już
No
Był ze mną
siadaj.
nawet usiąść nie można.
Witos, był ze mną.
To tak kucnijcie.
I była ze mną Haniula.
Kucnijcie. Dzień dobry.
Więc dziękujemy wam
Ja za to mogę postać.
za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek.
Mam miodek. Już idź tu.
I komentarz do serduszkowania. No, zabić Wednesday, to wam przypniemy serduszko.
Poczekaj, będziesz miała przypalone mięso. Nie. Poczekaj. Idź. Nie chciałam ciebie.
Świetnie.
<laughs> Dobra, i pa, pa.
Moje mięso chciałem zabić.
Żegnamy się z wami i pa, pa.